Moja klientka nie będzie z panem dyskutować.
Ma korespondencję do odebrania.
Ja jej przekażę.
Nie przekaże pan.
Nie.
Czemu pan to robi?
To moja praca.
Ona przez pana cierpi.
Ona sama tego chciała.
Gadasz pan. Ludzie nie wiedzą, czego chcą.
A jednak podejmują decyzję.
A gdyby pan był człowiekiem, panie Johnson?
Ted, zrozum, nie mogę. Co klienta ta sama rozmowa.
John, odpuść chociaż jej. Tylko o to proszę.
Nie mogę. Co powiem następnym? Sorry, ona była inna. Ty musisz umrzeć. Ted, są jakieś zasady. Pamiętasz pierwszą? Nigdy nie spoufalaj się z człowiekiem.
Na pewno jest jakiś sposób. A gdybyś w papierach pomieszał?
Ted, mamy obowiązki. Ty jesteś wschodzącym dniem, ja zachodzącym. Niesiesz życie, a ja je odbieram. To naturalne.
Na jakiej podstawie? Kto według ciebie zasłużył sobie na dodatkowych kilka lat życia? Na nie nie można sobie zasłużyć. To najpiękniejszy dar, jaki człowiek może otrzymać. Słyszysz? Dar! Więc i ty przy okazji mógłbyś darować jej jeszcze kilka lat. Jaką ci to robi różnicę?
Zgoda, ale pod warunkiem, że dopóki ona nie umrze, nikt nowy się nie urodzi.
John, nie mogę tak. Ewidencja ludzi musi się zgadzać. Ich ilość jest dokładnie wyważona. Nikt nie rodzi się przypadkiem. Każdy ma swoją rolę do spełnienia.
No właśnie, więc czego ode mnie wymagasz? Cyfry muszą się zgadzać.
John, bądźże człowiekiem.
No dobra, zastanowię się. Podbij mi tu jej kartę.
Ale obiecaj, że się zastanowisz.
Tak, już tak, tylko podpisz mi tu jeszcze.
A co zrobisz?
Zastanowię się, obiecuję.
No, dziękuję. Nie zastanowisz się, prawda?
Przecież dobrze wiesz, że nic nie da się zrobić.
Tak. Wiem też, że ludzie to dla ciebie tylko cyferki na kartkach.
A może się zamienimy? Zobaczysz, jak miło jest być mną. W tym zawodzie zasady się liczą. Na emocjach daleko nie zajedziesz. Pamiętasz mojego poprzednika?
Tak. Jak on się nazywał? Charles?
Tak, wiesz, gdzie on teraz jest?
Nie.
Ja też nie. I powiem ci więcej, nikt nie wie, gdzie on teraz jest. Podjął decyzję, której bardzo żałował.
Jak to?
Najpierw został ukarany, bo wyrzut sumienia to był wtedy chyba Mark, nie?
Mark nie żyje.
No właśnie. Nękał go tak bardzo, że się pobili. Charles zrobił jeden ruch za dużo. I zabił go. A potem zniknął.
Czego tak żałował?
Był właśnie tak małostkowy jak ty.
No nie wykonał zlecenia na Corneliu dniu za wczasu.
I co?
I co? A kojarzysz Żelazną Gwardię? Coś ci się o uszy obiło w ogóle? Na program Żelaznej Gwardii składały się elementy nacjonalistyczne, antysemicki i religijny fanatyzm. Przez ten ruch, co na początku nazywał się Hała Archanioła, cierpiało znacznie więcej ludzi, niż sentymenty Charlesa były warte. Na szczęście rozwiązali go w czterdziestym pierwszym roku. Ciesz się, że jestem, Ted, bo gdyby nie my, to ludzie już dawno sami by się wymordowali.
Racja. Chyba mnie przekonałeś. Musimy pilnować tego bałaganu, choć trochę.
Nie możemy tak emocjonalnie podchodzić. Miłość jako nasionko leśne z wiatrem szybko leci, ale gdy drzewem w sercu wyrośnie, to chyba razem z sercem wyrwać je można.
Rozumiem. Ale co mam jej wbić nóż w plecy? Kula w plecy od bliskiej osoby robi w sercu niezły przeciąg.
Musimy się pilnować, bracie. Dobrze wiesz, że tylko dwie rzeczy są nieskończone. Wszechświat i ludzka głupota. Więc ich też musimy pilnować.
No, dziwny ten świat. Zobacz. Uczciwość stała się miarą naiwności, a szczerość głupoty.
Tak, gdyby głupota dodawała skrzydeł, na ziemi zostałyby już tylko zwierzęta.
Coś w tym jest, ale mi się wydaje, że gdyby głupota miała skrzydła, to poszłaby pieszo. Powiedz mi, dlaczego ten świat się tak zmienił?
Bo ludzie się rozleniwili. Głupota oferuje windę, a mądrość schody.
No, to chyba jedyna rzecz, jakiej nie trzeba się uczyć.
Widzisz, bracie, ja mam coraz mniej pracy przynajmniej dzięki temu. Ale wolałbym pracować niż patrzeć na to. Wiem przecież, że na coś trzeba umrzeć. Jednak zbyt wiele ludzi umiera na głupotę. Scenariusz i reżyseria Waldek Graban. Udział wzięli Waldek Graban
I Kacper Dygban.
Ponad siedem miesięcy na antenie, dwadzieścia pięć odcinków, prawie równo dwieście komentarzy. No cóż, specjalne podziękowania dla Martina, speca oddawania kopów w dupę. Uczą i motywują za dobre i złe słowa. Dla Waku za obsługę audycji i kupę dobrej roboty technicznej. Za pomoc z prawami i, i dziękuję wszystkim słuchaczom. Bez was by tego nie było. Ale wszystko ma swój koniec. Biblia inaczej też. I on właśnie następuje. Różne życiowe momenty człowiek ma. Jedne są lepsze, drugie gorsze. Jedne zmuszają do podjęcia decyzji, inne nie. Ten zmusza. Ale nie martwcie się, bo Szykuje się coś o wiele lepszego niż Biblia Inaczej. Za dwa lub trzy tygodnie zaczynam kolejny program na odwyku. Będzie weselszy, weselszy, konkretniejszy. Miłośnicy sztuki i poezji również znajdą w nim coś dla siebie. Dlatego zapraszam na zupełnie nowy projekt. Już wkrótce.